Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CASEHUGa. Dzisiaj mamy 3,5, no i dzisiaj będziemy lecieć ze skrzyneczką za 45 centów, Chocomania. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie i dwie darmowe skrzyneczki na start. Możecie płacić kartą kredytową, Trustly, Google, Gift Cardy, Crypto, SkinPay, Giro, Blik. No i co, jak płacacie, dostajecie to wszystko. No i tak. Free case'y, te dwie bonusowe skrzyneczki tutaj się powinny pojawić. No i co? Wood case'ik. Pierwsza levelowa skrzynka co 24 godziny do odebrania za free. Giveaway za 2 i za 2,5 dolara na freehanda za 2,5, no i na rękawiczki za 2 dolarki. Także w postaci z moim kodzikiem ASAX. Lecimy. Chocomania. Joker 208 dolarów, 5-7. No 95 wydajemy za 5. Let's go. No i od razu plus. Ok. 32. Dobra, odrobiliśmy to i na plus. Plus. Jesteśmy na plusie. Idziemy do góry. To mi się podoba. Okej, w dół. W dół. No tak średnio. Słabo. No i do góry. W dół i... A, już myślałem, że do góry. Oj. Come on. Tak sypałaś. O, właśnie. No. Dobra, skrzyneczka. No. Come on. Więcej mi daj, bo do 4 koła dobiliśmy, a teraz idziemy dół. Dobra. Dobra. Do góry. Pniemy się. No dawaj. No nie, nie. Co jest to skrzynką? Dobra, ostatni raz. Dobra. Dobra, 3K.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment!
We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
I tak, Joker. 50 skrzynek. Na 3 standard. Lecimy. Isamu, i buła. No i Nightwish na dzień dobry. Ten Nightwish to w ogóle zwraca i 2 dolary na plus. Z takiej jednej skrzynki jokerowej. Okej. No i no, wszystko poszło się walić. Standard, ale może jeszcze się odkuje. Nigdy nie wiadomo. Jeden fairy tail u mnie i wszystko git będzie. To niech ja trafię tego fairy tail. Bo na razie się na to nie zapowiada. No dawaj. W ogóle bitwa za prawie 1000, za 950 dolarów. No i ile musimy polecieć? 5 tych i zwraca mi całą bitwę. 5 tych fairy taili. O właśnie. Drugi. No daj. No nie, no i samu daje jej bólę, a mi nie chce dać, jak na złość, jak zwykle. A zaraz połowa skrzynek. No i przeleciało sobie. Takie nie damy ci takiego wała. O, w końcu. No. Daj mi. Ale ogólnie to już na plus bitwa. Jak teraz zauważyłem, że na plus bitwa jest. Japi. No co to jest?
To jest jakiś żart. No. Mam tego dosyć już powoli. Isamu dostał raz, dwa, trzy, cztery fairy taile i już jest GG. Ja bym musiał dostać chyba z też cztery. No, cztery fairy taile bym musiał dostać też. No ale zapewne nie dostanę, bo po co? Na co mi? No a co ci fairy tail? No, jak zwykle. Niech ta bitwa się skończy, bo już mnie już coś strzela, bo normalnie jak patrzę, co Isamu dropi, to już chcę, żeby ta bitwa się skończyła. Nie chcę na to patrzeć. Jeszcze jedno zrobię. Ale underdoga. No ale pewnie wyjdzie tak, że nie wiem, jestem jasnowidzem, ale pewnie będzie coś takiego, że będziesz dostawał. 20 skrzynek, underdog, go. No. Super. Jestem jasnowidzem. Mówcie mi jasnowidz. Ja pier... Dobra, jest szansa. Nie, szansa na szympansa, ale... No, Nightwish, daj mi tego Nightwish. Nie, nie, nie. O, dobra, troll dostał. Póki co ma najmniej. No, takiego wała teraz. Buła ma najmniej. Dolar. Dobrze, nie. Dycha, różnicy. 10 dolarów.
Tu teraz Buła by musiał dostać Nightwisha albo tego Jawbreakera. No ale nie widzę tego. No, proszę. Sypnij bóle. No, Jawbreaker dla mnie. Jedynie co mnie ratuje, to Fairytale u niego. Jedynie. Tak to nic. Nightwish. Jedynie Jawbreaker. Nie. Mam dosyć tego. Dobra. To było tyle. Polecam. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie z moim kodzikiem ASAX. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. No i co? Nara.